Cześć, witajcie na kanale HurtonTV. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o naszej nowości. Jest to kamera marki Imou, a dokładnie kamera Ranger RC. Zapraszam do oglądania. Kamera, którą mam w ręce, wykonana jest z sztucznego tworzywa, czyli z plastiku. Kamera jest 5-megapikselowa. Kamera została wyposażona w slot na kartę pamięci. Jeżeli chodzi o pojemność, jaką możemy zainstalować w tej kamerze, jest to do 256 giga. Deklarowany czas zapisu na tej karcie to jest około 16 dni. Kamera również posiada wbudowany mikrofon, wbudowany głośnik. Kamerę możemy zasilić z 5-woltowego zasilacza, ewentualnie z portu USB, np. z laptopa. Kamerę możemy zamontować sobie na suficie. Jeżeli chodzi o obiektyw, możemy sobie dostosować go w aplikacji mobilnej. Jak dobrze wiecie, tego typu kamery są one stosowane bardziej jako nianie, ale ta kamera została wyposażona w jedną bardzo ważną rzecz. Jest to ogólnie nowość. Kamera posiada na przodzie, na froncie wbudowany przycisk sensoryczny. Do czego on służy? Jeżeli chodzi o tego typu przyciski, jest to dosyć rzadko, jeżeli chodzi o kamery typu nianie, a ich zastosowanie jest bardzo proste. Każdy z nas zakładam, że ma dziadków lub starszych rodziców, którzy potrzebują jakiejś tam opieki, albo nie jesteśmy w tym samym mieście, chcielibyśmy zobaczyć, co się u naszych dziadków dzieje. W przypadku jakichś problemów zawsze starsza osoba może przycisnąć taki przycisk i wdzwoni się na naszą aplikację Imou, którą mamy zainstalowaną na tablecie, smartfonie i możemy z taką osobą porozmawiać, tak jakbyśmy normalnie do niej dzwonili.
Trwa listopadowa promocja na produkty Kenika. Sprawdźcie w linku, jakie produkty obejmuje. Aż do 70% rabatów.
Aby dodać urządzenie do aplikacji, należy ściągnąć aplikację Imou Life. Następnie należy się zarejestrować i zalogować. Żeby dodać tą kamerę do aplikacji, trzeba kliknąć sobie pomarańczowy plusik. Aplikacja przeniesie nas do aparatu, do szczytania kodu QR. W tym przypadku kod QR w tej kamerze znajduje się pod spodem, więc nakierujemy telefon komórkowy, a dokładnie aparat na kod QR. Jak widzimy, odczytało nam urządzenie plus numer seryjny urządzenia. Kamera w tym miejscu miga na zielono, więc jakby jest gotowa, żeby ją sparować z aplikacją mobilną. Przystępujemy do procesu aktywacji i dodania, czyli urządzenie, znaczy pojawia nam się informacja w aplikacji mobilnej, że ikona dioda zielona ma migać i klikamy dalej. Następnie kreator nas przeniesie do procesu połączenia z siecią Wi-Fi. Jak widzimy, wyszukiwana jest nasza sieć.
Jak widzimy, wyskoczył błąd połączenia. Sprawdźmy, czy jak wejdziemy sobie w ustawienie sieci bezprzewodowej, znajdziemy hotspot o nazwie naszej kamery. Jest hotspot, który nadaje sama kamera, jest to DAP 9G0. Wpisujemy sobie hasło spod spodu kamery, czyli tak zwany safety code. Klikamy połącz i wracamy do naszej aplikacji. Aplikacja prosi nas, żeby połączyć się z siecią bezprzewodową, czyli naszym routerem. Wybieramy nasz router, wpisujemy hasło do routera, klikamy następny i czekamy, aż aplikacja sparuje nam się z kamerą. Jak widzimy, poprawnie nam się połączyła kamerą z aplikacją, a dokładnie z siecią bezprzewodową. Wpisujemy hasło do kamery, czyli nadajemy hasło kamerze. Klikamy następny. Jak widzimy, kamera poprawnie nam się sparowała z aplikacją. Możemy nadać nazwę, gdzie kamera będzie się znajdowała, czy to będzie wejście główne, garaż, piwnica, przykładowo niech będzie to salon. Klikamy, wybieramy region i klikamy gotowe. Jak widzimy, kamerę mamy poprawnie dodaną do aplikacji mobilnej. Możemy tą kamerą sobie obracać. I wracając do tematu interkomu. Sprawdźmy, czy po przyciśnięciu tego przycisku na przednim panelu będziemy mogli się wdzwonić do urządzenia. Jak widzimy, normalnie mamy połączenie, możemy go odebrać, odrzucić i rozmawiać z osobą po drugiej stronie. Jak widzicie, konfiguracja jest dosyć prosta. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z naszymi materiałami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.
Czy wiecie, że pierwszy automatyczny alarm przeciwpożarowy został skonstruowany przez Amerykanina Francisa Robbinsa Uptona, który opatentował go w roku 1890? Urządzenie to wykorzystywało zmienną elektryczność wywołaną dymem do wyzwolenia sygnału alarmowego. W XX wieku powszechne stało się wykorzystanie syren przeciwpożarowych, które emitują charakterystyczny dźwięk znany nam wszystkim. Ogromne znaczenie miało natomiast wynalezienie w latach 60. XX wieku czujników dymu. Te małe urządzenia są teraz powszechnie stosowane w domach i budynkach, aby wykrywać dym i wczesne oznaki pożaru.
Konsekwencją rozwoju tej technologii było pojawienie się zaawansowanych systemów gaszenia pożarów, takich jak systemy sprinklerowe, uruchamiające się automatycznie w przypadku wykrycia pożaru. Obecnie alarmy przeciwpożarowe mogą być łączone z systemami monitoringu wideo i inteligentnymi systemami zarządzania, co zwiększa skuteczność działań ratowniczych.